Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie. Tym razem mam dla Was recenzję Stray, czyli małego hitu, który dwa miesiące temu pojawił się w cyfrze, a teraz mieliśmy do czynienia z premierą fizycznej wersji. Ja jako fan wydań fizycznych poczekałem na pudełkową edycję i dopiero teraz po przejściu gry postaram się podzielić z Wami swoimi wrażeniami. Tytuł zdobył sławę jeszcze przed debiutem ze względu na głównego bohatera. Trzeba przyznać, że niezbyt często twórcy dawali nam się wcielić w kota, a tym bardziej tak jak tutaj w realiach cyberpunkowego świata. Od razu na wstępie muszę przyznać, że produkcja małego studia bluetwelve mile mnie zaskoczyła, choć nie była to miłość od pierwszego wejrzenia. Wymagania co do Stray od wejścia miałem niewielkie. Nie oczekiwałem wysokobudżetowego ekskluzywa, bo wiedziałem, że czegoś takiego nie dostanę, ale liczyłem na przyjemne połączenie platformówki z przygodówką w dobrze zaprojektowanym świecie. Początek, szczerze mówiąc, nie był dla mnie zachwycający. Oto obserwujemy naszego bohatera w prostych, korytarzowych poziomach, w których poznajemy pokrótce model rozgrywki. Ci, którzy liczyli na platformówkę, od razu mogą o tym zapomnieć. W tej grze w sumie jedyne co się robi, to biega przed siebie, a nasz kot skoczy tylko wtedy, gdy na ekranie pojawi się stosowny mały znacznik z krzyżykiem. Nie da rady też w zasadzie spaść z jakiejś platformy, bo futrzak uważnie się przed tym broni. Pierwsze minuty mogą być mocno mylące, bo gdy tak biegamy po różnego rodzaju rurach i wspinamy się na proste wzniesienia, może wydawać się, że tytuł będzie prostszy w swych założeniach niż myśleliśmy. Na szczęście to tylko pozory. Bardzo szybko znajdziecie specjalnego robocika oznakowanego jako B dwanaście, który będzie towarzyszył Wam w dalszej podróży. To właśnie on przejmuje narrację w tym tytule, bo nasz kotek nie potrafi się porozumiewać inaczej niż miaucząc, co oczywiście nie jest zrozumiałe dla spotykanych po drodze N P C-ów. My zresztą też bez pomocy B dwanaście nie będziemy w stanie zrozumieć, co inni do nas mówią. Gra na szczęście bardzo szybko zaczyna rozwijać skrzydła i nagle okazuje się, że mamy tu do czynienia jednak z lekko otwartym światem, a model sterowania zaproponowany przez twórców sprawdza się tu w stu procentach. Poziomy ze względu na naturę naszego bohatera zostały zaprojektowane w specyficzny sposób. Mamy tu bardzo ciasne uliczki, tonę neonów i innych świateł, a eksploracja jest bardziej pionowa, bo przecież koty uwielbiają się wspinać. Gdybyśmy nie byli ograniczani w swoich skokach i blokowani przy krawędziach, zapewne non-stop spadalibyśmy z tych wszystkich kondygnacji, a gra zmieniłaby się bardziej w festiwal frustracji. Przyjęty system sterowania oznacza tymczasem, że eksploruje się cały ten świat w bardzo wygodny i przemyślany sposób.
Kolejna sprawa, którą chcę poruszyć, to różnorodność rozgrywki. Zaskoczyło mnie to bardzo pozytywnie, ale szybko okazało się, iż Stray to wręcz bardziej przygodówka niż platformówka. Mamy tu zadania czy próbę szukania przedmiotów rodem z przygodówek point and click, a moim pierwszym skojarzeniem była, co ciekawe, pierwsza część Shenmue. Na swojej drodze, jak pewnie zdążyliście już zauważyć, nasz kotek spotyka roboty, które jednak swoim zachowaniem bardzo przypominają ludzi. Normalnie chodzą do pracy, przesiadują w barach, schodzą na przestępczą stronę, ale też potrafią kochać i tęsknić. Specyficzną właściwością naszego bohatera jest to, że może się o nich poocierać, położyć się na brzuchu czy prowizorycznej kuwecie, czym wzbudza pozytywne odczucia u napotykanych postaci. Spokojnie jednak można, ale nie trzeba tak się zachowywać. Wiem, że sporo osób stwierdziło przed premierą, że im się Stray nie podoba, bo oni chcą grać, a nie ocierać się o kończyny robotów. I w pełni to rozumiem, natomiast możecie mi wierzyć, że w całej grze tego typu akcje są bardziej ciekawostką i próbą oddania realizmu w zachowaniu się kota niż koniecznością. Całość da się przejść bez tego typu czynności. No może z wyjątkiem pierwszej sceny, w której naszym zadaniem jest otrzeć się o trzy inne koty i iść spać. Wracając jednak do meritum rozgrywki, jeśli miałbym powiedzieć, czego w produkcji bluetwelve Studio jest najwięcej, to moim zdaniem przygodówkowego szukania czegoś, co ma nam w kolejnych kilku krokach umożliwić pójście dalej. Ot wyobraźcie sobie, że na przykład potrzebujecie czapki dla robotnika. Wiecie, że niedaleko jest sklep z czapkami, ale właściciel poirytowany opóźnieniem w dostawie nikogo nie wpuszcza. Pytając różnych przechodniów, odszukujecie więc robota, który miał wnosić pudła z przesyłką, ale brakuje mu pomocnika, który najprawdopodobniej poszedł do baru. Szukacie więc baru, widzicie gościa, który leży na stole upity do nieprzytomności. Nic go nie dobudza, ale może warto byłoby wejść na półkę i zrzucić mu na głowę jakiś wazon. To oczywiście drobny przykład, ale takich akcji jest tu bardzo dużo i mi to właśnie bardzo przypominało błądzenie w pierwszej części Shenmue, gdzie trzeba było pytać mieszkańców wioski i szukać tropu na posunięcie akcji do przodu. W Stray za narrację odpowiada nasz mały kompan, czyli robot B dwanaście, który potrafi porozumiewać się z robotami, hakować urządzenia i po drodze zbiera też wskazówki, które mają odtworzyć mu wspomnienia. Na wstępie wiemy tylko tyle, że wszyscy próbują tu się wydostać z tych dusznych miast, bo niczym w filmie Seksmisja Juliusza Machulskiego wierzą w to, że jest jakiś inny świat na zewnątrz, na górze. A czy faktycznie mają rację? Będziecie mogli przekonać się sami, bo żadnymi spoilerami zarzucać was nie będę.
Muszę powiedzieć, że Stray urzekł mnie zarówno pomysłem na rozgrywkę, świetnym cyberpunkowym klimatem, ale też genialną, praktycznie perfekcyjną muzyką oraz różnorodnością w gameplayu. Gra niby jest krótka, bo sam zaliczyłem ją w niecałe pięć godzin, ale było to bardzo fajne, różnorodne pięć godzin. Oprócz dwóch dużych eksploracyjnych sekcji mamy tu też bardziej korytarzowe, liniowe poziomy, uciekanie przed zagrożeniem w postaci małych stworzeń przypominających pająki, a także próbę eskorty kogoś czy skradankowe etapy, w których trzeba unikać źródeł światła symbolizujących pole widzenia patrolujących robotów. Dzięki ciągłemu przeplataniu atrakcji nie odczuwałem nawet przez chwilę nudy, tylko chłonąłem genialny cyberpunkowy klimat podkreślany przez, o czym wspomniałem wcześniej, wspaniałą muzykę. Zaryzykowałbym postawienie tezy, że Stray ma najlepszy soundtrack z wszystkich gier podejmujących temat cyberpunka. Po prostu idealnie dźwięk współgra z tym, co oglądamy na ekranie. I mówię tu zarówno o wymianach tempa, jak i o samych kawałkach, które potrafią być spokojne i melancholijne, by innym razem mocno przyspieszyć i podkreślić akcję widoczną na ekranie. Dla mnie dźwięk w tej grze to absolutne dziesięć na dziesięć. Nie da się ukryć, że dodaje co najmniej ze dwa punkty do ogólnego klimatu. Cała oprawa zresztą stoi tutaj na bardzo wysokim poziomie. Nie chodzi mi oczywiście o drobne niedoróbki w rodzaju okazjonalnego przenikania naszego kota przez jakieś przedmioty czy postacie, albo słabo i sztucznie odtworzone chodzenie po schodach, bo tutaj ewidentnie widać braki w budżecie. Mam na myśli bardziej design świata, genialną kolorystykę i oświetlenie, a także efekty cząsteczkowe, które nadają całej grze dusznego cyberpunkowego klimatu. Dzięki pełnemu cztery K i animacji zasuwającej w sześćdziesięciu klatkach na sekundę na PlayStation pięć, momentami można odnieść wrażenie, że otoczenie jest niemalże fotorealistyczne, choć naturalnie duża w tym zasługa level designu twórców, a także genialnej animacji naszego futrzaka i robotów, które ruchami bardzo przypominają ludzi. Nie ma tu uciekania w kompromisy, że skoro spotykamy roboty, to nie muszą się one zachowywać naturalnie. Powiem wręcz, że ich ruchy są bardziej naturalne niż w masie innych produkcji z ludźmi właśnie. Do tego wersja nawet na P S cztery nie ma się czego wstydzić. Rozdzielczość spada oczywiście do tysiąc osiemdziesiąt p, a animacja do trzydziestu klatek, ale reszta jest niemalże identyczna z tym, co widzimy na P S pięć. Pomijając jednak technikalia, to co najbardziej urzeka, to design całego świata i pięknie skonstruowane fragmenty miast, które spokojnie zawstydzić mogą nawet pewien duży tytuł oparty na tym świecie. Dodając do tego genialną muzykę, wychodzi nam produkcja z oprawą, która byłaby godna mega hitów z dużo większym budżetem.
Stray to świetny tytuł, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. To wreszcie coś nowego w tym naszym nastawionym na sequele i schematy świecie. Z pewnością nie przypadnie do gustu wszystkim, ale w tym tkwi właśnie jego siła. W odmienności od innych blockbusterów, które mają się podobać większości, a przez to kompletnie nie mają swojego charakteru. Na szczęście też nie mamy tu do czynienia z symulatorem chodzenia, a pierwsze kilkadziesiąt minut mogłoby to sugerować. Tak jak wspomniałem wcześniej, warto przebrnąć przez pierwsze kilka sekcji, bo potem gra się bardzo otwiera i serwuje nam to, co ma najlepsze. Mały minusik tylko za żywotność. Tak jak mówiłem wam wcześniej, ja grę ukończyłem w całe cztery godziny czterdzieści minut i wcale nie biegłem byle przed siebie. Robot B dwanaście po drodze kolekcjonuje swoje wspomnienia i udało mi się zebrać ich nieco ponad siedemdziesiąt procent, więc trudno też mi powiedzieć, że nigdzie nie zaglądałem i nie szukałem sekretów. Okej, nie bawiłem się w totalne czyszczenie lokacji, ale i tak mocno eksplorowałem ten piękny świat. Wydaje mi się jednak, że wydawca wycenił grę po prostu uczciwie. Kupiłem na premierę, zapłaciłem za pudełkowe wydanie sugerowane sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i w tej cenie według mnie czas gry jest w sam raz, żebyśmy specjalnie nie marudzili. Podsumowując, dla mnie bardzo pozytywna niespodzianka i prawdopodobnie jedna z najlepszych gier niezależnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Oczywiście w lekkim cudzysłowie niezależnych, bo jednak dostała wsparcie od Sony. Ja wystawiam jej osiem i pół na dziesięć, a to oznacza grę świetną. Może nie wybitną, ale świetną, do której pewnie sobie po latach jeszcze kiedyś wrócę. Jeśli jeszcze nie graliście, polecam. Cena nie jest wygórowana, poza tym od wejścia produkcja studia bluetwelve jest dostępna w abonamentach PlayStation Plus Extra i Premium, więc jeśli jesteście subskrybentami, możecie ją ograć bez dodatkowych opłat. Moim zdaniem jest jednak na tyle dobra i świeża, że warto ją mieć w swojej kolekcji.